Cześć. Jesteśmy we Włostowie, tak jak mi się wydawało i dobrze mi się wydawało. Jest tu, są tu ruiny pałacyku. Ruiny pałac Krasińskich był kiedyś. Jest zakaz, no to trzeba chyba wejść. Taki stoi sobie budyneczek z wieżyczkami. Wieżyczki zdobione. Tam w oddali zaczyna się dopiero wysoki ceglano-kamienny mur. No i dopiero dalej mieści się ten pałacyk. A tutaj budowla, nie wiem co to za budowla. Na pewno ta z tamtej również epoki. To jest pewne. Piwnice to nas lubią. Ale nie ma szans zejść, słuchajcie, do tych piwnic. Przynajmniej nie samemu, bo, bo nie wyjdę z nich. No, tak wygląda budyneczek. Dachu już nie ma, dach się już dawno temu zawalił. Powały runęły. Tu jeszcze fragment tynku, znak Polski Walczącej. Trzy znaki Polski Walczącej. Piwniczki są świetne, ale, ale niebezpieczne. Kurde, słuchajcie, no nie wejdziemy tam. No nie wejdziemy. Tam nie wejdziemy na pewno. Dobra, wracamy. Patrzcie, jakie jest nadproże. I tu framuga z takiego potężnego kamienia. Tu jeszcze ślady są po dłucie, jak ten kamień był ciosany. Oczywiście skobel. Dolny zawias, górnego już niestety nie ma. Ale te cegły jakie są też zaokrąglone. Tu potężne zawiasy.
Patrzcie na z jednej i z drugiej strony. Ładne lwiątka na postumentach. Pięknie.
Miałem to, to miejsce miałem zapisane na swojej liście. Mam taką listę miejsc, które odwiedzę i to miejsce jest na tej liście, ale nie sądziłem, że dzisiaj jadąc do Tudorowa ja będę <laughs> przejeżdżał przez tą miejscowość, a już jak już tu byłem, no to grzech by było, prawda, nie wstąpić. Potężny park przed nami widać. Park dworski. Zakaz wyrzucenia śmieci. Park sobie pewnie odpuścimy, nie? Może w lecie się tu przyjedzie. Ja mam tu stosunkowo niedaleko do tego miejsca, bo mam pewnie jakieś siedemdziesiąt kilometrów. Ściany popękane, góra się wali. Tu takie kolumny też. No, pałacyk był piękny. Ale tam zdobienia w środku piękne. My zaraz tam wejdziemy do środka. Chcę na razie tylko obejść to w koło. Pokazać wam i tam zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Te piwnice tam fajne, co my byli w tym budynku wcześniej. Ale to już, to już ryzyko za duże, słuchajcie, to już naprawdę nie ma sensu momentami wchodzić w takie miejsca, bo, no bo po co ryzykować, nie? Tu mamy coś w ziemi, zejście do piwnicy. Tu ma... O, tu mamy zejście do piwnicy. Albo kawałek stropu zawalony. My jesteśmy nad, nad jakąś piwnicą. Patrzcie, jaki tam jest u góry balkonik ładny. Dobra, przejdziemy tam.
Ale my cały czas idziemy piwnicą. Ale czad, pod spodem jest... Pod spodem są piwnice. To, co ja idę teraz, to jest normalnie, pod spodem jest piwnica. Tam też jest wejście do piwnicy. Takie zdobienia. No coś pięknego. Ale to tak wisi, bo wisi, ale... Ale w każdej chwili to może runąć. Patrzcie tam. Dobra, zeszliśmy. To to jest wejście do budynku. Ale przecież pójdziemy w tą stronę, słuchajcie. Cały czas, patrzcie, cały czas idę. To jest korytarz podziemny. Ja szedłem górą. Wydawało mi się właśnie taki lekki pagórek. Ale szedłem górą. I cały czas nie wiedziałem nawet, że, że pod spodem jest piwnica, ale jakie to, jakie to jest wysokie. Dobra, zmieniłem, słuchajcie, I S O w kamerze, także jest troszkę jaśniej. Co tam jest? Świecimy. Ja pierniczę. Patrzcie, co się dzieje. Końca nie widać, taki jest tunel. Końca nie widać. Normalnie szok. Tu był jakiś właz. Tu u góry było jakieś wyjście. Tu jakiś zwierzak sobie biega. Ewidentnie nora. Tutaj takie wnęki. No, tam mamy koniec. Tam stamtąd my przyszli. Tu kolejna nora. A piernicze. Patrzcie, jakie pomieszczenia tam są. Tu wiśnióweczka. Patrzcie, jakie to jest pomieszczenie. Wszystko kamień. Wszystko normalnie jest kamień.
No i tu by było na tyle. O, tu już mogę stanąć. Tu jest, czyżby ta dziura? Aha. Tu jest kolejne wejście. Zagruzowane. Blacha i zasypane cegłą. Ale to jakieś było chyba wentylacyjny szyb, bo tędy... No chyba, że po drabince ktoś mógł zejść, bo jest naprawdę wysoko. Dobra, wyszliśmy. Ale wrażenie robi. Pierwszy raz byłem w takim tunelu. Idziemy dalej. Słuchajcie, my wychodzimy, <laughs> my wychodzimy tym podziem, podziemnym przejściem, wychodzimy w, w budynku następnym. Patrzcie, tu już jesteśmy w następnym budynku. Tu fragmenty jeszcze tynku. Krata. No, następny budynek. Ale czego to taki jest kształt okrągły? Tu schody okrągłe by były, kręte schody. Popatrzcie, jest normalnie okrągły, okrągły kształt tego. Tam okienko z kratą. Tam było jakieś wejście. Tu do dołu. No nie wiem co do dołu. W każdym bądź razie jeszcze tam jest jakieś wejście. Ale to tędy nie pójdziemy. Nie ma szans, tu jest krata, tu jest za wysoko. Dołem się nie prześciśniemy, ale to pewnie jest wejście od drugiej strony. Tędy wychodzimy? Nie, wracamy, słuchajcie, wracamy do tego pałacu. Tu też taka potężna belka. Wykuwana z jakiegoś, z jakiegoś... No ze skały. To wszystko wykuwane ze skały. To nie są odlewy tak jak dzisiaj żelbetu. Tylko są normalnie ślady dłuta jeszcze na tym, jak ktoś to, jak ktoś to rozdzielał, ktoś to obrabiał dłutem. No dłutem przecinak, przecinak, młotek. Takie były dawniej sposoby. Tutaj jest ten nasz tunel.
A my lecimy dalej. To znaczy dalej, wracamy się. Wracamy się do tego pałacu. Nie będę wiele ryzykował, ale spróbujemy jakoś tam choć trochę wejść. Oglądnąć. Ale śniegiem sypie. Dobra, tu. Stąd my przyszli. Idziemy teraz dalej. Jesteśmy... Oj, tu jest niebezpiecznie. Jesteśmy w środku. Tam taka blacha wisi. Dobra, wrócimy się kawałek. Wrócimy się kawałek. Tam nie ma po co iść, bo tam już nie ma nic. Także... Także wracamy się. Tutaj można wejść. Ja tak staram się stawać pod nadprożami, bo jakby coś z góry spadło, no to wiecie. To przynajmniej mnie trochę uchroni. Tam jest kolejne zejście do piwnicy. Słuchajcie, pod całym tym budynkiem mam wrażenie, że są, że są piwnice. W zasadzie do którego pomieszczenia bym nie wszedł, to jest zejście do piwnicy. Ale ten tunel to mnie, to mnie, słuchajcie, zszokował. No jest normalnie podziemne przejście do budynku kolejnego. Oddalonego nie wiem, no. No szliście tunelem ze mną, no to powiedzmy, że czterdzieści metrów. No będzie pewnie czterdzieści metrów oddalony. No to jest tamten budynek, do którego my doszli. Tutaj my szli. No tutaj jak widzicie jest taki, no z tej strony widać dobrze, z tamtej strony nie widać nic. Ale tutaj pod ziemią cały czas idzie tam, idzie do tego budynku podziemne przejście. I tam jest odnoga i znów w tamtą stronę też się, też się można, no tam my też poszli tym kanałem, tym tunelem w tamtą stronę. Tu chyba było wejście frontowe, schody, znaczy schodów ja nie widzę, ale, ale boczne takie są fragmenty muru.
Także tu pewnie, tu pewnie były schody kiedyś. O, tu jest też jakiś kawałek stropu, który się obwalił z góry z ornamentami. Tu jakieś fragmenty filarów. No, troszkę niebezpiecznie chodzić, wszystko śniegiem przykryte. Tak się to przedstawia budynek. Tu jakaś symbolika też była nad drzwiami. Niestety już jej nie ma. A patrzcie na te zdobienia u góry. Z drugiej strony. Tutaj zdobienia. Teraz w porą zimową jest dobrze chodzić. No z jednej strony jest śnieg, ale z drugiej strony nie zarośnięte, także, także bardzo dużo można teraz zobaczyć. Tu chyba kolejna dziura jakaś, kolejne zejście. Tynki się trzymają dość, dość, dość ciekawie. Twarde, mocne tynki, nie sypie się nic. Poza tym tam, gdzie się sypie, ale tak to naprawdę są mocne tynki. Cementu nie żałowali.
Jakiś polichromia. I słuchajcie, tu jest to zejście, ale, ale jak my byli na dole w tym tunelu, to no widzieliśmy, nie? Widzieliśmy kilka wyjść takich zabarykadowanych i one tu gdzieś, tu gdzieś w tym miejscu, one pewnie są usytuowane pod śniegiem, pewnie już trawą zarosło, także, także i tak pewnie nie, nie zauważyliby my ich. Ale tu jeszcze jest ten pagórek taki. No patrzcie, jaka tu jest dziura w ziemi. I cegły pod spodem. Tak, to jest cały czas, cały czas piwnica. Ale to my chyba nie uszli właśnie, ale ona się ciągnie. Ona się ciągnie tam dalej. Patrzcie, to wszystko jest, wszystko jest uniesione. Ale patrzcie, to jest umocnione. Zbocza są normalnie. Tak, to jest piwnica. Tu jest wejście. Tu jest wejście, ale już tak zasypane. To jest potężna piwnica, ale tam chyba się unosi. Tam powinno być wejście. Zresztą co ciekawe, mnóstwo śladów tu jest. Naprawdę mnóstwo śladów. Jest tylko okienko. Mnóstwo osób tutaj chodzi. Są i drzwi. Patrzcie, tak to wygląda. No jesteśmy na dole. Piękna, potężna piwnica, słuchajcie. Tam norka. Może jaki lisek. Kolejna nora. Tam to jest nora dopiero. Patrzcie, tam jaka nora. Ale jest piwnica. Wszystko kamień. To już nie jest konstrukcja ceglana, do, w jakiej my chodzili dotychczas. To znaczy z cegły, jak widać, tu są tylko nadproża porobione wyjść i okien. Natomiast całość jest zrobiona z kamienia.
No i mamy przejście.
I kolejna piwnica.
Tu mamy wyjście jedno. Tu drugie. Gdzie my to weszli? Nie mówcie, że też do tego pomieszczenia. Tak, słuchajcie, patrzcie, jesteśmy znów w tym pomieszczeniu zewnętrznym. Znowu my tu doszli. Pamiętacie, wyglądaliśmy przez to okno. A miałem obawy, czy tu w ogóle dotrzemy dzisiaj. Udało się. No ciekawa sprawa, czego wszystkie, wszystkie tunele prowadzą do tego budynku, nie? Dobra, wychodzimy. Tutaj mamy całe skrzydło tego budynku. Tu jest to pomieszczenie, w którym my byli przed chwilą. Ale nie daliśmy rady dojść dalej. Ale dojdziemy, słuchajcie, dojdziemy tędy. Tu jest piwniczka kolejna. I kolejna. Tutaj piwniczka kolejna. Tutaj jakaś odnoga. Wejście. Ale to wysokie. Ze trzy, ze cztery metry, ze trzy i pół metra. Wow. Ale to pomieszczenie to już robi wrażenie. Naprawdę. I to jest tak na... w połowie pod ziemią. Tutaj wejście, wyjście. Idziemy dalej. Co to był za element? Drewno. But z epoki. Znów flaszka stara. Z etykietą.
Tutaj okienko. Znów budzę epoki. Aha, i tu mamy ślepą drogę. Tu znów takie drzewo, patrzcie. Znów jest taki element. Koło jakieś to było? Tutaj nora. Wykopana zwierzaka. Lisy się chowają. Tutaj lufty kominowe. Albo wentylacyjne, niektóre z nich. No te co osmolone sadzą, to na pewno kominowe. To akurat nie podlega dyskusji. Niezły klimat. No i jesteśmy znów po tej stronie tego budynku. Nie byliśmy tu jeszcze w środku u góry. Pytanie, czy są stropy? Jest wejście. Aha, zobaczcie, to wygląda tak. Czyli znów mamy ten okrągłe, to okrągłe pomieszczenie. I znów się rodzi pytanie, czy tu były schody kręte? No wszystko na to wskazuje, że tak. Tutaj ciężko powiedzieć, co to było. Stan stropu tragiczny. Naprawdę tragiczny. Także tu nie ma co chyba w zasadzie szukać. Wszystko pozawalane. Dalej już nie ma przejścia. No a tu pod nami znów piwnica. To piwnica, ta piwnica, którą my szli. Także to, to co z zewnątrz się wydaje płotem, tym ogrodzeniem takim, yy, yy, no, tym ogrodzeniem takim kamiennym, to jest, jest z jednej strony ogrodzenie, ale to jest zarazem ściana tej piwnicy. Tam mamy w oddali ten budynek, w którym my byli, też podpiwniczony. Ja śmiem twierdzić, że ten budynek także jest połączony, także jest połączony pod ziemią z tym tutaj kompleksem.
Przypuszczam, ale, ale ja w to wierzę. Tutaj mamy jeszcze środeczek. Nasza podróż dzisiejsza dobiegła końca. Zaliczyliśmy dzisiaj trzy miejsca. Podzielimy to na trzy odcinki, widzimy się w nich. Ja serdecznie dziękuję za wspólnie spędzony czas, za uwagę. Serdecznie zapraszam do subskrybowania kanału. Jeżeli filmy moje się podobają, to łapka w górę. A ja się z wami żegnam. Cześć!